Efektywne zarządzanie czasem i organizacja pracy. Rozdział 10. Samorozwój i uczenie się. 10.3. Budowanie nawyków i samodyscyplina. Zagadnienia. 1. Budowanie nawyków. 2. Samodyscyplina. 3. Podsumowanie. Definicja. Nawyk to automatyczne działanie, które jest wykonywane bez dużego wysiłku umysłowego. Jest wynikiem powtarzania określonego zachowania, które z czasem staje się częścią codziennej rutyny. Znaczenie. Zwiększenie efektywności. Nawyk pozwala na wykonywanie pewnych zadań automatycznie, co redukuje potrzebę podejmowania świadomych decyzji i oszczędza czas. Ułatwienie realizacji celów. Systematyczne wprowadzanie dobrych nawyków wspiera realizację długoterminowych celów i projektów. Minimalizacja opóźnień. Nawyk pomaga w unikaniu odkładania zadań na później, co jest kluczowe dla efektywnego zarządzania czasem. Proces budowania nawyków. Ustalanie celu, wyraźne określenie, jaki nawyk chcemy wykształcić, np. codzienne czytanie przez 30 minut. Planowanie, zaplanowanie, kiedy i jak wprowadzimy nowy nawyk do naszej codziennej rutyny. Małe kroki, rozpoczęcie od małych, łatwych do wykonania kroków, które stopniowo zwiększamy w miarę postępów. Monitorowanie postępów, regularne śledzenie, jak dobrze realizujemy nowy nawyk, oraz wprowadzanie ewentualnych poprawek. Techniki i narzędzia. Habit Tracker, aplikacje do śledzenia postępów w budowaniu nawyków, takie jak Habitica, Habitbull czy Streaks, pozwalają na wizualizację postępów i motywują do kontynuacji. Kalendarz, używanie kalendarza do planowania i śledzenia nowych nawyków, co pomaga w utrzymaniu dyscypliny i organizacji. Pomodoro Technique pomaga w budowaniu nawyków związanych z zarządzaniem czasem poprzez pracę w skoncentrowanych blokach czasowych. Definicja: samodyscyplina to zdolność do kontrolowania własnych impulsów i motywacji, aby osiągnąć długoterminowe cele. Obejmuje umiejętność trzymania się planu, pomimo przeszkód i pokus. Znaczenie. Utrzymywanie fokusu. Samodyscyplina pomaga w utrzymaniu koncentracji na zadaniach i celach, co jest kluczowe dla efektywnego zarządzania czasem. Pokonywanie prokrastynacji pomaga w przezwyciężaniu odkładania zadań na później i w wykonywaniu obowiązków na czas. Osiąganie celów. Dzięki samodyscyplinie można skutecznie realizować długoterminowe cele i plany, nawet gdy napotykamy trudności. Techniki rozwijania samodyscypliny. Ustalenie jasnych celów, definiowanie konkretnych, mierzalnych i osiągalnych celów pomaga w utrzymaniu motywacji i dyscypliny. Tworzenie rutyn, regularne wykonywanie określonych czynności o stałych porach dnia ułatwia utrzymanie samodyscypliny. Zarządzanie nagrodami i karami, nagradzanie siebie za osiągnięcia i ustalanie konsekwencji za niewykonanie zadań może zwiększyć samodyscyplinę. Mindfulness i medytacja, techniki takie jak mindfulness mogą pomóc w zwiększeniu samoświadomości i kontroli nad impulsami. Programy i narzędzia. Forest, aplikacja pomagająca w utrzymaniu koncentracji poprzez sadzenie wirtualnych drzew podczas pracy bez rozproszeń.
Focus Małpka Will, usługa oferująca muzykę i dźwięki wspierające koncentrację i produktywność. Self-Control, aplikacja na komputer, która blokuje dostęp do stron internetowych, które mogą rozpraszać, co wspiera samodyscyplinę w pracy. Budowanie nawyków i rozwijanie samodyscypliny są kluczowe dla efektywnego zarządzania czasem i organizacji pracy. Poprzez wyznaczanie celów, planowanie, monitorowanie postępów i stosowanie technik wsparcia, można znacznie zwiększyć swoją produktywność i skuteczność w realizacji zadań. Wykorzystanie odpowiednich narzędzi i aplikacji dodatkowo wspiera ten proces, ułatwiając osiąganie sukcesów. Efektywne zarządzanie czasem i organizacja pracy. Rozdział 10. Samorozwój i uczenie się. 10.3. Budowanie nawyków i samodyscyplina.